Witam wszystkich. Dziś będzie taka szybka robota, szybki filmik. Nie świeci mi któryś przedni reflektor. Jakaś żarówka się spaliła, nie pamiętam dokładnie który. Więc musimy sobie zmienić żarówkę. Sprawdzimy sobie stan oleju i płynów, bo dzisiaj jadę w taką troszkę dłuższą trasę. Dobra, zaczynamy. Będzie szybka akcja. Dobrze, <clears throat> musimy sobie włączyć światła, żeby wiedzieć, które nam się spaliło. Tylko nie wiem, będę musiał odpalić samochód? Pewnie tak. Tutaj mamy mijania. Tak, dobra, mamy odpalone. Zobaczmy sobie. A już widzę, że lewa nie świeci. Prawdopodobnie. Czekajcie, tutaj mamy światełko i to jest to światełko. Pozycyjna świeci, mijania świeci. Natomiast tutaj pozycyjna świeci, mijania nie świeci. Dobrze. Wiemy, która strona. Dobra. Z tyłu. Z tyłu świeci, tutaj świeci i tutaj świeci. Rejestracja świeci. Dobra, ok. To w takim razie tak, gasimy sobie. Znaczy gasimy, wyciągamy stacyjkę, gasimy światła. Dobra. Otwieramy sobie maseczkę. Dobra. I zobaczymy. Dobra. Czekajcie, ja sobie otworzę maskę, postawię was tu gdzieś. Dobra, otwieramy maskę. To tak jest, ok. O, mamy maseczkę. Kurczę. Tyle plastików do ściągnięcia. To jest żarówka ta tutaj. Nie wiem, czy to się uda. Może się uda wyjąć to jakoś. Aha, <clears throat> wiem. Już widzę. Z tego, co widzę, żeby wyciągnąć żarówkę w tym samochodzie, to jest Renault Megane 3, trzeba zdemontować reflektor. Kurczę, myślałem, że to będzie tak, wiecie, cyk fuch. No nic, dobra, trzeba wziąć jakiś klucz i ten.
I zacząć demontaż. Dobra, muszę Was gdzieś położyć, żebyście widzieli. Znaczy ogólnie tak, z tego co widzę, tak, tutaj mamy jedną śrubkę, tutaj mamy drugą śrubkę, więc odkręcimy te śrubki, wysuniemy reflektor i zobaczymy, co dalej. Dobra. Ok. To jest jakiś Torx. Dobrze, już spróbujemy jakiś kluczyk. Ale tak, oczywiście kawka jest, kawka musi być. Zaraz tu zrobimy. Akurat musiało się wczoraj spalić, jak dzisiaj mam jazdę, ale dobra. Kurczę, liście już lecą. Koniec lata. Dobrze, weźmy sobie jakiś kluczyk. Weźmy sobie jakiś kluczyk. Dobra, i to będzie Torx. Czy to będzie to? Tak, to jest to. Oznaczenie T30. T30, dobra. Ok, odkręcamy. W razie czego aby się obrobił, to to jest śruba dziesiątka, więc można sobie płaskim dziesiątką wymienić. Dobra. Jedna jest. Ok. Zabierzemy sobie drugą. Dawniej w samochodach było dużo miejsca, wystarczyło zdjąć dekielek z tyłu lampki, wymienić żarówkę. Wymieniłeś to nawet w trasie. Dziś nie wymienisz. Dobra, i teraz co? Aha. W tym samochodzie ja też nie wiedziałem, jak wymieniać te żarówki, też sobie kiedyś tam włączyłem jakiś filmik. I w tym samochodzie, zobaczcie, jest coś takiego. Tutaj jest taki metalowy bolec, jego powinno się wysunąć do góry. Widzicie? Wygląda to w ten sposób. O. I dopiero wtedy można wysunąć reflektor. No. Dobrze, że są filmiki właśnie w sieci, bo w przeciwnym razie pewnie już dawno by połamał ten zderzak. Dobra, mamy odkręcone dwie śrubki. O, wyjeżdża nam reflektor ładnie. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Ok, odpinamy tutaj dekielek. Tutaj jest na sprężynki dwie. Ok.
Ok, mamy dekielek. Uszczelka w porządku, dobra. I żebyśmy zaś dobrą żarówkę wyjęli. Tak, to jest ta żarówka. Tak, ogólnie tak, ja sobie odpinam kabelek. Odpinam sobie kabelek. Dobra, i tutaj odpinam sobie żarówkę. Dobra. I wyciągam żaróweczkę. O. Mamy winowajcę. Jest spalona. To jest żarówka H7. H7. Już zobaczę, czy w ogóle taką mam w domu. Ogólnie staram się zawsze mieć na zapas różne typy żarówek. Idę zobaczyć. Powinienem mieć. Ale najpierw trzeba się napić kawki. 10. Dobra. Mam jakąś H7. Kosztowała 12 zł, bo jeszcze widzę cena jest. Dobra, wyjmujemy. Aha, bardzo ważne przy żarówkach H7. One są zapakowane w taki fajny styropianowy kartonik. Nie wolno podczas montażu, ani w ogóle nie wolno dotykać paluszkami, bo będzie tłusty i zaraz się Wam żarówka spali. Natomiast jak się już zdarzy, że dotkniecie niechcący czy coś, wziąć papierka benzyny ekstrakcyjnej, odtłuścić i będzie działać. Dobra, więc co, wyciągamy sobie z kartonika. O, mamy ładną H7 nową. I ostrożnie, delikatnie, żeby jak najmniej dotykać, wkładamy w miejsce żaróweczkę. Dobra, jest. Ok. Wkładamy sobie, zapinamy sobie spinkami. Dobra, żarówka zapięta, podłączamy sobie kabelek. Dobra, jest. Dobra, montujemy dekielek. Ogólnie szybka robota, tylko no, to jest to, że trzeba wysuwać ten reflektor. Tak na trasie no to już nie wymienisz, żebyś nie miał klucza. Wypadałoby wozić ze sobą wszystkie klucze w razie czego, żeby móc wymienić. No wiecie, taka żarówka to jest na każdym CPN-ie. Dobra, mamy to. Nim to skręcę, sprawdzę, czy świeci. Sprawdzimy, czy świeci. Dobra, dam was tutaj, patrzcie, czy świeci. Patrzcie, czy świeci. Świeci.
Dobra. Ok, żaróweczka świeci. Możemy ją skręcać. Ten stojak mam taki niestabilny, strasznie kurczy. Dobra. Widzicie coś? Wszystko się dobrze, się telefon nie pobił. Ok, skręcamy z powrotem, czyli tak. Wsuwamy sobie lampkę. Dobra. Pierwsze wsuwamy ten nasz bolec. Chciałbym wam pokazać jak najlepiej, gdzie to jest, ale ciężko jest ustawić. Dobra. Wsuwamy ten bolec. On blokuje całą lampkę. No kurwa się nie chce teraz wsunąć. Daj no tu jakie latarki. Gdzie on tam ma wejść? Tam. Tak? Dobra, jest wsunięty i on już blokuje lampę. Dobra. Ok. Skręcamy dwie śrubeczki i żarówka wymieniona. I żarówka wymieniona. Dobra, dawaj tutaj. Szybka akcja. Wiadomo, mocno przykręcamy, ale bez przesady. Dobra. Tak, śrubki skręcone, dekielek jest zamknięty, szczelny. Ok. Ten śledź wsadzony, lampka się trzyma, żarówka świeci. Dobra, stara żarówka do kosza. Dobra. Ok, mamy to. Dobrze. Przy okazji, jak już grzebiemy pod maską, wezmę Was, sprawdzimy sobie stan oleju. Tylko jak Was tu położyć, żebyście mi nie spadli z tymi ustawieniami. Dobra. Ok. W akurat samochodzie Renault Megane 3 z silnikiem 1.4 TCE, 130 koni na turbince. Miarka pomiaru oleju jest tu, gdzie wlew.
Jest zintegrowana z korkiem. O, jest cały bagnet. Dobra, przetrzymy sobie go ładnie jakąś szmatką i sprawdzimy sobie stan oleju przed jakby trasą. Taki wiecie, szybki przegląd. Szybki przegląd. Najlepiej papierem toaletowym sobie to wytrzeć ładnie do sucha. Ogólnie stan oleju sprawdzamy zawsze na zimnym silniku, bo jeżeli byśmy odpalili na chwilę, to wiadomo, ten olej rozejdzie się po silniku i potem już nam nie będzie wskazywał odpowiedniego pomiaru. Najlepiej przed odpaleniem zobaczyć, jaki jest ten oleju. Dobra, bagnecik mamy suchutki. Tutaj minimum, maksimum. Dobra, sprawdźmy sobie olej. Dobra, i patrzymy, co tutaj mamy. No, stan oleju jest prawidłowy. W kamerce tego nie będzie widać, ale jest prawie na maksimum. Dobra, czyli olej jest ogólnie jest ok. Dobra, kiedy był w ogóle wymieniany olej? Olej był wymieniany 11 stycznia 2025. Dobrze. Następna wymiana przy 200. Ja ogólnie wymieniam olej co 10 tysięcy kilometrów lub co roku, w zależności co nastąpi pierwsze. Ale przy mojej jeździe raczej nigdy nie ma tego roku, bo zawsze to 10 tysięcy kilometrów pyknie szybciej. Dobra, z wymiany oleju oczywiście też zrobimy jakiś filmik. Wymiana oleju, filtra oleju. To są takie rzeczy proste, które można sobie wykonać samemu w domu. Więc spoko. Dobra, sprawdźmy sobie płyn chłodniczy, ale widzę, że jest na maksimum. Jest ok. Dobra. Płyn chłodniczy na maksimum. Płyn do spryskiwaczy. Raczej nie przewiduję, żeby tam było mało. Raczej tam będzie pod maksimum. Ale dobra, dolejmy sobie tego płynu jeszcze do spryskiwaczy. Ogólnie ja cały rok jeżdżę na płynie zimowym. Dlaczego? Dlatego, bo jeżeli w lecie zalewamy płyn letni, potem się okazuje, że przychodzą mrozy, zapominamy sobie o wypsikaniu i wszystko marznie. A nawet jak nie zapomnimy, to musimy marnować płyn i wypsikać cały ten letni płyn na marne. Dobra, nie wiem, czy będę potrzebował lejka, czy jakoś trafię. Może jakoś trafię. O, dobra, leci.
Nie? Tak to jeżdżę cały rok na zimowym, nie muszę go ani wypryskiwać, ani pamiętać o tym, żeby go zmienić. O, i pełno, dobra. Akurat tutaj zawsze dbam o to, żeby było wszystko na bieżąco, więc nie było dużej dolewki. Dobra, olej jest, spryskiwacze są, chłodniczy płyn jest. Ok. Jeszcze hamulcówkę by trzeba było zobaczyć, ale ostatnio sprawdzałem, to w hamulcówce wszystko było ok. Więc dobra, odkładamy płyn. Dobra, hamulcowy, hamulcowy, hamulcowy. Zbiorniczek hamulcowy jest tutaj. Tu. Ale widzę, że jest na maksimum, więc dobra, nie trzeba ruszać. No i dobra, taki szybki przeglądzik. Dobrze. No. Ok, czyli tak, światła świecą, spryskiwacze są, olej jest. Śrubki pozbierane, dobra, zamykamy. Dobra, no i można jechać dzisiaj w trasę. Dobra. Dobra. Dzięki za uwagę. Strzałka do następnego, cześć.